Siemaneczko kochani, witam Was na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj przygotowuję dla Was kolejny film. Jest to film z demakijażu. Pokażę Wam, jak zmywam mój makijaż, jaką stosuję pielęgnację i jak to wygląda. Zazwyczaj nagrywam filmy z pielęgnacją i z demakijażem na mojego TikToka, ale tym razem postanowiłam nagrać go tutaj dla Was. Mam dosyć gruby makijaż, ponieważ testowałam podkłady Fenty oraz Tarte. Możecie zobaczyć to w poprzednim filmie. A jeśli lubicie filmy z demakijażu, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Jeśli interesują Was w ogóle filmy o makijażu, o kosmetykach, to też serdecznie zapraszam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. A teraz przejdźmy do demakijażu. Pierwszym krokiem w moim demakijażu jest ściąganie wszystkich ozdobników, takich jak na przykład te gwiazdki, które są przyklejane i cekinki. Pozbywam się ich. Tutaj na dole mam lustro jak coś, żebym wszystko dokładnie widziała. Po pozbyciu się moich ozdobników używam zazwyczaj płatka kosmetycznego wielorazowego użytku. Mam dostępnych kilka wersji. Są to wersje malutkie, puchowe. Są wersje większe, inne, średnie. Mam dużo tego. Jest dostępna rękawica do demakijażu. Ja dzisiaj użyję jednego z większych płatków, może akurat tego różowego. Będzie dobrze widać, jak wszystko schodzi. I do okolic oczu użyję jednego mniejszego. Powinny wystarczyć, ponieważ ten jeden jest dosyć duży. Używam do tego różnej wody do demakijażu. Mam wodę do demakijażu bardzo dużą i ciężką od Eveline, ale dzisiaj nie jej użyję. Użyję też wody od Eveline Rich Coconut, ponieważ jest to nawilżający kokosowy płyn micelarny plus tonik 2 w 1. Pierw używam dużego płatka. Jeszcze zawsze wstrząsam wodę przed użyciem, żeby tam żadne składniki nie zostały na dole. Oblewam mój cały płateczek. On jest taką gąbeczką. Jeśli chcecie wiedzieć, skąd mam te płatki, cofam Was do mojego filmu z haulem zakupowym, z shein, z akcesoriami. Tam znajdziecie te płatki i więcej informacji o nich. Ja go biorę, tak zawsze ugniatam, bo w środku jest gąbeczka, żeby przez tą gąbeczkę przeszło mi na drugą stronę, żebym miała produkt w obu stronach. Następnie zaczynam od brwi. Tylko nie przeżyjcie szoku. Dobrze, że coś widać, że coś jest. <laughs> Zawsze miałam mało włosków na brwiach, więc tak to wygląda. Teraz widać dobrze, jaką mam różową cerę. Zaczynam od brwi i jadę na dół.
Widać, jak płatek wszystko wchłania. Jadę z drugą brwią. Oczywiście w tle niezawodna Luna. Przed chwilą jeszcze oglądałam film. Nie nagrywałam, to Luna spała. Jak ja zaczynam gadać do kamery, to Luna obecna. Jak widać, płatek zużyty idzie do prania. Następnie używam kolejnego płatka. Używam z powrotem wody, ale już niewielkiej ilości. Tak jak w poprzednim, rozprowadzam sobie wodę po dwóch stronach. I takie okolice jak okolice nosa, pod nosem, dokładne usta, żeby widać, że jeszcze coś tam jest, pod oczkami, żeby dokładnie wszystko zmyć. O, widać, że jeszcze coś było. Jeszcze tutaj delikatnie okolice oczu. I tak wygląda kolejny płatek kosmetyczny. Oczywiście ląduje on w praniu. Po tym jak zmyłam moją całą machę, wybieram się do łazienki, aby umyć moją buzię żelem. Akurat w łazience mam żel również od Eveline, matujący. Myję buzię szczoteczką Foreo, więc zaraz do Was wracam z umytą buzią. Już jestem z powrotem z umytą buzią. I jestem nie sama. Jest ze mną Lusia. Lusia przyszła mnie odwiedzić. Zobaczcie, jaka kochana moja myszka. Idzie sobie gdzieś. Taka śliczna. Miniunia. Już puszczamy Lucy i jedziemy dalej. A więc po dokładnym umyciu buzi zazwyczaj używam albo maseczki w płachcie, albo peelingu kwasowego. Dzisiaj chyba użyję peeling z The Ordinary, o którym również Wam opowiadałam w wcześniejszym filmie. Jest on w takim opakowanku z pipetą. Wygląda on dość makabrycznie, ale ja go bardzo lubię. Myślę, że przyda się on w dzisiejszej pielęgnacji, więc nakładam. Fajnie to wygląda, nie? Używam paluszkiem, rozprowadzam. Nie za blisko oczu, nie za blisko ust i nie za blisko nosa. Na drugą stronę nakładam również, rozsmarowuję. Tutaj również przeciągam sobie moje problemy skórne niżej. Używam zazwyczaj na całą buzię około 3 pełnych takich pet. Na czoło. Czoło moje nie jest zbyt wymagające. Na nosek. Oczywiście Luna biega, nie? Bo jakby inaczej. No i w ten sposób to wygląda. Pozostawiam ten produkt na około 10 minut, po czym zmywam go letnią wodą. Więc wrócę do Was, jak już produkt będzie zmyty. A więc już wróciłam po dokładnym umyciu buzi, kwasu. Trzymałam go około 10-15 minut, ponieważ jeszcze zbierałam w tym czasie pranie. Przychodzę z wysuszoną już buzią do Was i nakładam tym razem pod oczy Coco Smooth.
Delikatnie smarowując okrągłymi ruchami, na koniec przyklepując pod jednym oczkiem i tak samo pod drugim. Czasami w mojej pielęgnacji używam maseczki, na przykład takiej nawilżającej. Akurat ją mam pod ręką, a do tej maseczki używam rolona jodeitowego. To jest ważne zestawienie wieczorne, ponieważ dobrze wygładza, regeneruje, dochodzą wszystkie składniki do naszej buzi. A dzisiaj użyję na noc Coco Soft Detox Night Face Cream. Dosyć tak sporo go nakładam. Skoro detoks nocny, to detoks. Bardzo mocno nawilżający krem. Pracuję w nocy z naszą skórą i okrągłymi ruchami wcieram krem. Ściągam jeszcze na szyjkę pozostałości i czoło to samo. Jak to mówiłam, lepiej zapobiegać niż leczyć. No i taką pielęgnację kończę zazwyczaj jakąś nawilżającą pomadką bądź oliwką. Dzisiaj może użyję takiej oliwki, olejku z Nyxa. Bardzo ładnie pachnie. Na usta, nawilżenie na noc. I tak wygląda moja wieczorna rutyna, jeśli chodzi o demakijaż i pielęgnację. Jeśli Wam się podoba taki spokojny filmik pielęgnacyjny, demakijażowy, zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Często filmiki z demakijażu znajdują się na moim TikToku bądź na moim Instagramie. Tam również znajdziecie takie filmiki. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Dobranoc. Cześć!